Ona wróciła, Geralt. Po tylu latach.
Mam nadzieję, tutaj Jacobson, witam was w pierwszym odcinku naszej nowej serii na kanale Wiedźmin trzy Dziki Gon. Słuchajcie, wiem na pewno, że będzie nas ciekawa, yy, ciekała, ciekawa historia, ale na start muszę powiedzieć, że nie mam pojęcia, kompletnie nie czytałem książek Wiedźmina, nie mam pojęcia, o czym jest ta gra. Jedyne co wiem, to naprawdę, że gra jest kurde kozacka, historia jest kozacka, normalnie, no jaram się strasznie. Także klikamy bez zbędnego gadania na grę i zobaczymy, co nas czeka w tej grze. <clears throat> Tutaj mamy wybór płynny wybór przez świat, miecz dla tych, którzy lubią wyzwania. Damy sobie samoczków włączane, tak jest. Teraz. Okej. Bo nie chcę jakby jakiegoś mega wyzwania, po prostu chcę sobie tą grę przejść. Chcę poznać historię. Zobaczymy, co się będzie działo. Ja się zamykam, bo mam cutscenkę.
<coughs> No kurde, to był bardzo klimatyczny wstępniak. O, proszę bardzo.
Dobrze wiesz, że mnie to nie bawi.
Nie miałam zamiaru cię rozbawić, tylko pośpieszyć. Jest już południe. Obiecałeś Ciri, że z nią poćwiczysz. Idź już, zanim Vesemir zanudzi ją na śmierć tymi swoimi rycinami.
No to na razie.
No, na razie.
Jak mówiłem, kompletnie nie znam się na fabule Wiedźmina. Jak byłem młodszy, nie wiem, miałem chyba z jedenaście lat, może dziesięć, grałem w pierwszą część Wiedźmina. I to nawet nie, nie przeszedłem nawet jednej czwartej tej gry. Także tak mówiłem, nie mam pojęcia kompletnie, kim jest ta kobieta. Nie wiem, czy to jest jego, jakaś jego, nie wiem, żona, czy to, nie mam pojęcia. Witaj w samouczku gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. Samouczek wprowadzi cię w podstawową mechanikę gry. Każdy wpis, zapis-, każdy wpis zapisuje się na glosariuszu. Tam też znajdziesz bardziej szczegółowe informacje na temat świata rozrywki. Jeżeli chcesz wyłączyć samouczek, możesz to zrobić w zakładce opcje w menu gry. No, nie chcę wyłączać tego samouczka, bo <laughs> chcę wiedzieć, co, co mam robić. Jezus Maria, jaka czułość gry. Znaczy czułość myszki. Minimapa, ma-, minimapa widoczna w prawym górnym rogu pokazuje twoje aktualne położenie przez okolice. Pod nią znajduje się lista aktualnych zadań do wykonania. Okej. Znajdź klucz do sypialni przy użyciu wiedźmińskich zmysłów. Okej. Też w ogóle nie zmieniałem ustawień graficznych, gra mi przy... jakby automatycznie ustawia mi, tam nic nie zmieniałem, także nie wiem, jak gra będzie chodzić, mam nadzieję, że dobrze. Ja sobie w tym momencie e, zmniejszę czułość myszki, bo to jest tragedia po prostu. Zobaczmy, czy zero przecinek zero kropka pięć będzie ok. No, może być na razie, a nie, nie, nie może być jednak. Dobra. Mówię, to jest moje pierwsze w ogóle odpalenie tej gry, także nie mam pojęcia w ogóle, co, co, co się robi, jak będzie chodzić. No to pierwsze podejście, dobra. O, teraz jest ok. Moje prawie myszki, żeby użyć wiedźmińskich zmysłów. Weź klucz do sypialni, okej. Tam, że tutaj mamy w wazonie, zbadaj.
Kończy ci się sok.
Mhm, wiem. Mógłbyś trochę przynieść, jak skończycie trening.
Okej. Okay. E, ogólnie tą postać Ciri, to, o której ta kobieta mówiła, mm, kojarzę. Znaczy widziałem gdzieś gameplaye, chyba właśnie nią można też grać. Nie wiem, czy w tej grze, czy jakimś dodatku. Ale na pewno o niej gdzieś słyszałem. Co my tutaj mamy?
Masz jakiekolwiek ubrania, które nie są czarne albo białe?
Mhm, bieliznę.
Znaczy, ten klucz, rozumiem, gdzieś tutaj jest, tak? Nie wiem, czy tutaj jest? Nie. Właśnie, możemy wejść ogień. Nie mam pojęcia, czy właśnie po to, żeby znaleźć klucz.
Także zróbmy to.
Bes i Agrest, oczywiście.
O, ja mamy klucz, okej.
Geralt, nie grzeb mi w kosmetykach.
O. No, mamy klucz. Zejdź na niższe, na niższe pie, piętro twierdzy. Dobrze. Gdzie jest, gdzie są schody na te niższe piętro? Czy, może, czy mamy tutaj wyjść? Proszę bardzo, jak tu ładnie.
Cholera, jednak ładna ta nasza przełęcz.
O, pięknie tu jest. Okej. Okay. Drzwi są zamknięte na klucz, schodź do nich i naciśnij, aby przekręcić klucz zamku. Okej, czyli są zamknięte drzwi. Okej, dobra. Mamy to, panie i panowie. Idziemy na dół, zobaczymy, co tutaj będziemy mieli. Tak jak mówiłem, <clears throat> jeśli ktoś z was nie oglądał poprzedniego odcinka z G T A, tak jak mówiłem, Wiedźmin przejmie miejsce Residenta na kanale. Jak mówiłem, nie mam ochoty, bo kompletnie Residenta, nie chcę grać na siłę.
Stary Wiedźmin mocno śpi, a Ciri gdzieś zniknęła. Zdaje się, że woli praktykę od teorii.
O, rozpoczęła trening bez nas.
Yy.
A co robi?
Co?
Jakie?
Pobudka, mistrzu. Takie nudne te lekcje, że sam usypiasz?
Cholera. Przymknąłem oczy tylko na chwilę, jak robiła notatki z Guli i Alguli.
Dałeś jej tę cegłę? Nic dziwnego, że zwiała.
Jan z Brugge nie miał lekkiego pióra, prawda? Ale za to był rzetelny. Nie to, co te głupoty, które się teraz drukuje. Pewnie poszła na wahadła, co? A tyle razy jej mówiłem. Nie trenuj sama, bo tylko utrwalasz błędy. Przyprowadź naszą pannicę na dolny dziedziniec. Skoro chce poćwiczyć, proszę bardzo.
Nie wścieka się na nią.
Nie wściekaj się na nią.
Jak tu się nie wściekać? Nic poń musi robić wszystko po swojemu.
I to w niej lubisz.
No dobrze, nie jestem bez winy, ale czas z tym skończyć. Natychmiast. Zabijanie potworów to nie żarty. Ciri musi to zrozumieć, jeśli ma zostać jedną z nas. Widzimy się na dole.
Bardzo.
Źle. Teraz już wiem, czemu tak rwałaś się do ćwiczeń. Cięcie!
Uff. Ojej. Jakie refleksy ma. Ona to na ślepo robi.
Nie jesteś w cyrku. Piruet. Źle. Postawa. Starczy. Zejdź.
Saltem?
A jak myślisz? Dobrze. Możesz zdjąć opaskę. Masz nad czym pracować.
Dobrze,
Refleks wciąż słaby.
dobrze, to jest córka Wiedźmina.
Może jak na Wiedźmina.
Znaczy w sensie Geralta.
Myślisz, że utopiec albo strzyga da ci fory, bo nie przeszłaś wiedźmińskich mutacji? No ale bardziej niż strzygi bałbym się Vesemira. Zlekceważyć jego polecenie. Nierozsądne.
Ojej no, ta książka była strasznie nudna.
Wiem, ale ty wiesz, że to żadna wymówka.
Przepraszam, to się nie powtórzy.
Lepiej, żeby tak było.
Lepiej, żeby tak było. Vesemir powiedział, że jak jeszcze raz to zrobisz, każe ci zjeść miskę ślimaków. Tych bez skorupek.
Uj!
No właśnie.
Mój kolega lubi ślimaki.
Dlatego bądź grzeczna. Chodź, poćwiczymy zresztą na dole.
Idziemy przez mury.
Mm. Okej, pójdźmy.
Pewnie, że przez mury. Jesteś w wiedźmińskiej szkole czy na wczasach? Chyba jak spadnie.
Przyjdź wraz z Ciri na dolny dzień pokonać przeszkody na murach. Strzelam, że tak jak mówiłem, nie znam się kompletnie na fabule, strzelam, że to jest córka naszego Geralta. Nie, no zobaczymy. Bardzo mi się podoba gameplay. Bardzo taki płynny jest. Ale ta czułość myszki delikatnie za duża, no ale już niech będzie.
Co ci mówiłem o oddychaniu? Od razu przez usta, w rytm kroków.
<laughs>
I bez wygłupów.
Oj, oj, uważaj! O. Dobra. Idź, niech ona idzie pierwsza, w sumie niech prowadziło. <laughs> Nie będzie iść. No, panie siwy. Dobra. Stacja.
Coś nie tak?
A.
Może wrócę ci pomóc?
Tak. Ty wiesz, do kogo gadasz w ogóle?
Pierwsza! <laughs> Na la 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 la!
A to się z tym ścigać miałem? A to nawet nie wiedziałem. Dobra, ciesz się dziecko, ciesz się. O, proszę bardzo, właśnie, a to, to się to co nie jak tu biegać sprintem. Wiem, że się nie da przez chwilę.
O, ale Vesemir ma minę.
Ale dobrze ciekawe, że to Vesemir to jest y, pierwszy Wiedźmin, jaki, jaki kiedykolwiek był, tak przynajmniej mi się wydaje, bo gdzieś to kiedyś o tym czytałem.
Czego się spodziewałaś?
O kurde. Panie, co ci się stało?
Masz coś do powiedzenia, moja panno?
Że bardzo cię przepraszam, wujku Vesemirze.
Młoda krew rwie się do ruchu, rozumiem, ale w starciu z potworem wiedza jest równie ważna jak srebrny miecz. Musisz choćby umieć odróżnić Algula od gula.
Po pręgach niczym u Pantera Tigris w Zerrikanie żyjącej i Fizes niezdrowo bladej.
<clears throat> No, czyli jednak przeczytałaś ten rozdział, ale i tak powinnaś była zapytać, czy...
Przecież spałeś, wujku Vesemirze.
Nie. Muszę powiedzieć.
Czemu od razu nie powiedziałaś, że zrobiłaś zadanie?
Nie wykorzystuj przewagi przy pierwszej okazji, tylko wtedy, kiedy da najlepszy efekt. Wujek Vesemir tak mówił.
No, pojętna z ciebie uczennica. Niezbyt grzeczna, ale za to pojętna. Dobra, dość gadania. Geralt w parze ze mną, Lambert ze Skelem, Ciri z kukłą.
Znowu?
Nie wybrzydzaj, tylko łap za miecz.
Hm.
Jak myślisz? Powinniśmy wpierw powtórzyć z małą podstawy, czy zaczynamy od razu trening dowolny?
Czemu to taki samuczek znowu? No właśnie, tak też czułem.
Lepiej przećwiczmy podstawy. Podobno praktyka czyni mistrza. A jej daleko choćby do poziomu nowicjusza.
Proszę bardzo, mam mieczur.
Wyciągnij miecz, Geralt!
O Jezu, ile od rycerzy w płatnych zbrojach przez elityczne, nie, przez eteryczne upiory po gigantów. Wiedźmini muszą być przygotowani do walki z każdym przeciwnikiem, niezależnie od tego, czy jest to potwór czy człowiek. Dlatego dysponują bogatym asortymentem środków do walki. Podstawowym narzędziami, podstawowym narzędziem pracy są dla Wiedźminów miecze. Stalowy, <clears throat> stalowy, którym walczy się z ludźmi, srebrny do walki z potworami. Okej, to bardzo warto będzie zapamiętać. Każdy Wiedźmin posługuje się ponadto prostą magią. Znaki nie są aż tak potężne jak zaklęcie czarodziejów, ale można je rzucać bardzo, szy- bardzo szybko, używając tylko jednej ręki, przez co dobrze sprawdzają się w czasie walki. Wiedźmińskie szkolenia, wiedźmińskie szkolenie obejmuje również podstawy alchemii. Zabójcy potworów potrafią wytwarzać eliksiry bojowe, oleje nakładane na ostrze mieczy i petardy eksplodujące po rzuceniu w cel. Okej. A ja jeden, żeby wyciągnąć miecz.
Gdy zaznaczysz cel, wszystkie ataki będą wykonywane w jego stronę, nie musisz oznaczać. Okej, dobra, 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 dobra. O, czy muszę tutaj...
Szybkie cięcia. Raz, dwa, trzy. Mocne uderzenia. Nie oszczędzaj się! Nigdy nie prostuj łokcia przy uderzeniu, młoda panno.
Okej.
Uniki.
Postawa, Ciri. Pamiętaj o pracy nóg.
Dobra, jak się robi uników? A, ale ten, dobra. Okej. No dawaj, panie, dawaj, dawaj. Dobra, chillowe, będę musiał teraz zbindować pojedynczy przycisk, bo... Yy, spacja, dobra. Bardzo mi się podoba też. Gameplay yy, walki.
Teraz parowanie. Ciri, patrz, pod jakim kątem Geralt trzyma miecz.
Co ja mam blokować? Walczę z twoją kukłą.
<laughs> Nie.
Ćwicz na sucho.
To w sumie prawda.
Słyszałeś, że staruszek zasnął w trakcie lekcji?
Naciśnij prawy myszki tuż przed atakiem wroga, aby wykonać kontratak.
Riposta.
Okej.
Cios, odpowiedź.
Dobra.
A masz! Cięcie!
No panie, kliknąłem. O, jest, proszę bardzo.
Nieźle.
Dawaj, panie, dawaj.
Na koniec, młoda panno, pokażemy ci parę wiedźmińskich znaków.
Cyk. Tab.
Zacznijmy od Quen.
Zaznacz, zaznacz znak Quen, używając myszki i wciśnij przycisk myszy, aby go wybrać. Okej. Tarcza ochronna. Wrócić znak.
Quen nazywa się czasami wiedźmińską tarczą, Ciri.
Wiesz?
Zaraz zobaczysz czemu.
Okej. Znak Quen chroni przed obrażeniami i niektórymi efektami krytycznymi. Okej. Bardzo mi się podoba, że w prawym górnym rogu nam jest...
Rzuć igni, Geralt, aż polecą iskry.
Yy, że jest yy, napisana godzina, czy jest napisana godzina i czy jest po okolicznością, bo też bardzo ciekawe. Żeby się zastanawiać na naciśnij Q, aby wrzucić na niego znak.
Widzisz, gdyby nie chronił mnie Quen, zająłbym się ogniem.
Uuu. Okej. Proszę bardzo, jaki tutaj mamy fajny.
Aard, Geralt, no dalej!
Znak art. Dobra, tab art. Wciśnij na niego znak. Cyk.
Patrz, Ciri.
Art ogłuszy lub nawet powali przeciwników.
Aard każdego wytrąci z rytmu.
Dobrze.
Kolejna akcji. Psia krew nie cierpi tego.
Akcji. Q.
A, akcji potrafi zamącić w głowie.
Zaznacz przeciwnika. O! Proszę bardzo, ciekawe bardzo.
Teraz Yrden. Pokaż jej, Geralt.
Irden. No e, no gościu, ty.
Widzisz, Ciri? Choćbym chciał, nie mogę się teraz ruszyć.
Pałający. O! Bardzo. Ciekawe.
Rzuć petardą. Bez obaw, Ciri. Quen wytrzyma wybuch.
Dobra. Tutaj w wskazanym miejscu. Dobrze. A, wow.
Jest. Aha, dobra, okej, fajnie, dobra. Podoba mi się. Dokończaj samouczek walki, jeśli chcesz, yy, możesz jeszcze potrenować ze Samirem, albo zakończyć trening. Po prostu schowaj miecz, wciskając C.
Dobra, starczy. Trening dowolny.
No ej, no kurwa, pojebało cię, chłopie? <laughs> Uuu.
No, pokazałaś mu, dziewczyno.
Ciri, złaź stamtąd.
Będzie po jego głowę?
Ha, aż to mała diablica. Jak tylko wróci, wyczyści wszystkie miecze w Kaer Morhen.
Znalazłaś ten hełm? Ciri! Postaram się, żeby nie zabrakło ci mieczy do polerowania.
Mm.
Co to?
Co?
Vesemir!
Ten taki sen jest, to jakiś koszmar jest, nie ma opcji. To jest koszmar, bo jak to jest głośne. Nie wiem, czy w ogóle mnie słychać teraz.
Czekałem na ciebie, biały wilku. Nie!
To jest koszmar, nie ma opcji, to nie, się nie dzieje naprawdę. Nie ma szans. Wiedziałem. Emilia droga do Wyzimy. tysiąc dwieście siedemdziesiąt dwa, Jezu.
W porządku?
Miałem koszmar.
O czym?
Długo by mówić.
Do świtu jeszcze chwila. Mamy czas.
A powiedzmy mu o tym.
Zaczęło się w komnacie gościnnej Kaer Morhen. Grzałem się w bali, a obok
Triss?
Yennefer. Zabawne, co? Nigdy jej tam przecież nie było, ale we śnie wszystko wydawało się prawdziwe.
Znaczy to nie była jego żona.
A suszyła ci o coś głowę?
Mhm.
To rzeczywiście całkiem jak na jawie. Znajdziemy ją.
Potem poszedłem po Ciri. Razem ćwiczyliśmy.
To były czasy. Mała diablica. Trenowałem dzieciaki, które były szybsze, silniejsze, ale żaden nie miał jej charakteru. Nie było szczęśliwego zakończenia, prawda?
Nie. Pojawił się dziki gon. Rzucili się na Ciri, a ja nie mogłem się ruszyć. Stałem jak słup.
Znaczy, to oni to są Dziki Gon.
To tylko sen.
Z tytułu.
Właśnie, że nie tylko. Zawsze kiedy Ciri mi się śniła, coś było nie tak, coś jej groziło.
Nauczyliśmy ją, jak się bronić. Przed upiorami też.
No, ma coś jechać.
Zaraz będzie jasno, pora jechać.
Chwila. Pokaż mi wreszcie ten list od Yennefer. Może przeoczyłeś jakąś wskazówkę?
Nic nie przeoczyłem. Mieliśmy się spotkać w Wierzbicy, ale w międzyczasie wojsko puściło wieś z dymem. Jedyne, co możemy zrobić, to jechać jej tropem, więc...
Nie gadaj tyle, tylko dawaj list. A niech mnie. Rzeczywiście pachnie bzem i agrestem.
Miałeś czytać, nie wąchać.
Musimy się spotkać. Szybko. Wierzbica pod Wyziną. Faktycznie nic, co by nas mogło nakierować. A o co chodzi z postscriptum? Wciąż mam jednorożca, wiesz którego.
What?
Chodzi o wypchanego jednorożca, który służył nam czasem za łóżko w określonych sytuacjach.
Yes.
<clears throat> Czego ta młodzież nie wymyśli?
Wracając do tematu, jak myślisz, ile mamy straty do Yennefer?
Dwa, trzy dni. Trop jest świeży. Gorzej, że prowadzi do gościńca, a tam pewnie podróżni już go zatarli.
Młodzieńcy, co? I to ile Geralt ma lat w tym momencie?
Słyszę i czuję bóle.
O kurwa. Panowie, co się dzieje? Mieszkańcy kontynentu Skellige nie mają łatwego życia, nie dość, że wokół panuje wojna, to jeszcze wszędzie aż roi się od potworów. Potwory mają nad głowami srebrne paski, to znaczy, że z nimi należy walczyć srebrnym mieczem. Dobrze. Zaznaczmy sobie go. Dawaj, panie, dawaj. BUM! A to jakieś pussy, to jakieś pussy... Pussy potwory. Walnijmy mu ostrym atakiem. Dobra, chyba... Co jest grane?
Dobra, będziemy z tym. Uuu, głowę młociło. Mam nadzieję, że dobrze mi słychać, kurde, naprawdę, bo gra jest głośno strasznie.
Gdzie przeszły wojska, tam trupojady. Jedźmy, zanim więcej ich się zleci.
Także mam nadzieję, że nie słychać, dobra. Żywotność można zregenerować jedząc lub medytując, przy czym medytacja musi trwać przynajmniej godzinę, bo na poziomach y, trudności krew, pot i łzy i druga ku zagładzie metoda, y, med-, medytacja nie regeneruje żywotno-, żywotności. Jedzenie eliksiry można umieścić w kieszeni, w kieszeniach i sięgać po nie w czasie walki, wciskając R lub F. Żeby regenerować żywotno-, żywotność, w której, ym, w górnej kieszeni nad jedzeniem, wciśnij R, aby coś zjeść i odnowić nieco żywotności. żywotności. Dobra, podejdź do konia i wciśnij E, aby go dosiąść.
Mówiłem ci, że spotkałem kiedyś czarodzieja, który się rozwodził, jakie to pożyteczne stworzenie.
Wiedźmini z racji wykonywanego za zawodu ciągle są w drodze, niestrudzenie przemierzają rozległe doliny, wspinają się na górskie szczyty, pokonują przełęcze i bagniste rzeczne rozlewiska. W swoich podróżach Geralt zawsze może liczyć na pomoc płotniki, yy, pomoc płotki swego wierzchowca. Płotka ma przy sobie ma siodle, yy, ma przy siodle juki, do których Geralt może wkładać różne przedmioty, by przywołać płotkę, wciśnij X. Dobra ludzie, to by było na tyle w tym odcinku, w pierwszym odcinku yy, Wiedźmina Trójeczki. Piszcie w, w komentarzach, czy wam się podoba, zostawcie łapeczkę, zostawcie suba, jeśli tego nie zrobiliście. Ja jestem Jacobson, wymeldowuję się, trzymajcie się i na razie.